Co to się tak pali?
No zaraz przejdziesz koło tego. Po prawej stronie.
Jaśminowa, to gdzie my jesteśmy teraz? W jakiej miejscowości?
Mielenko.
Mielenko.
Teraz.
Zobacz, no ty.
No, no dom się tam.
Jeszcze nie widzę.
Jezus Maria.
Jak chmury.
Ależ kłęby, zobacz. Zobacz, jak coś się tu pali. Ja pierniczę.
Zamkniemy zawór, żeby woda środka nie naciągło.
Coś się pali strasznie. Jezus Maria.
Tu po prawej stronie to się zobaczy.
Tak.
Jeszcze nie widać.
No już się tam ludzie zatrzymują, patrz, co się tam dzieje. Tam się... Jezus, pożar cały normalnie. Żywy ogień straszny. Boże drogi. Powiedzieli, że ludzie wszyscy przeżyli. Co to jest w ogóle? Nie wiem, co to jest, no.
No fabrykę tam się pali czegoś.
Pralnia Mielenko, co tam jest? Nie wiem.
Pralnia?
Pralnia Mielenko przy tym było, ale Jezus, jakie kłęby, chmury, Jezus Maria.
Chcesz zobaczyć?